Siema, tutaj Ipak09, ze mną jest, po co ja tak zrobiłem, w ogóle nie wiem.
Pilnowacza to 069.
Nie wiem, po co ja zrobiłem jeszcze takie pstryknięcie palcami, ale dobra. No, dzisiaj nagrywamy film, no niestety nie z dobrego powodu, bo nie jest to film rozpoczęciowy wakacji, tylko coś gorszego. Mianowicie jest to podsumowanie wakacji 2024. No i no oprócz tego, że ja, pilnowacz akurat nie, ale będę mieć trochę niezły problem, bo już mam... Jestem na drodze do pierwszego bifu, już nawet wiem z kim, pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdro 600.
Nawet nikt nie wie kogo, nawet on sam pewnie nie wie. No ale będzie beef, będzie beef. Dobra, słuchajcie. Ogólnie to dzisiaj jeszcze tak propos jest mecz Pogoń Śląsk-Wrocław, więc dzisiaj będziemy, oczywiście. I zobaczymy, jak to będzie. Piszcie w komentarzach wyniki. Jaki będzie wynik i macie czas do 17:30, czyli do rozpoczęcia meczu. A więc w te wakacje nagrałem na kanale Ipak jeszcze nowszy chyba dokładnie 7 filmów. Przepotężny wynik. Na kanale gamingowym tu chyba 3 albo 4, 4 jak dobrze kojarzę. Możesz pilnować, mógłbyś sprawdzić.
Zaraz sprawdzę, rundę gram.
Na kanale Plus 2 filmy. Potężny wynik. W sensie powinien jeszcze w trzeci wlecieć, no ale oczywiście Ipak nie umie montować nic na czas. A więc słuchajcie, i jeszcze jedna rzecz. Bo to nie wiem, czy wy G. Widzicie G. To, czy w ogóle macie świadomość, do jakiej klasy idę, bo jakby ktoś nie wiedział, idę do klasy medycznej, tam będziemy mieć w klasie medycznej chemię rozszerzoną. Jeśli będę mieć słaby oceny z chemii, to tak, nie. Wiem, jak to debilnie zabrzmi, ale nie będę w planach. Nie mam takich planów, żeby się wtedy bardzo przyłożyć. W sensie to też, ale głównie będzie taka kara dla mnie i dla was pożywka z życia.
Na który to miał być kanał?
Na Ipak jeszcze nowszy i na Ipak Gaming, a co? Aha, na Ipak jeszcze nowszy to wiem 7, ale na Ipak Gaming.
No, dobra.
Ogólnie to jeśli nie będzie mi szło, czyli na przykład będę mieć, no... Umówmy się tak, że od średniej 2,40, dobra? To wtedy filmy będą się pojawiać na kanale gamingowym.
World of Tanks 19 to było... Nie, dobra, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć filmów.
5 filmów, to i tak na kanale jest ten. I ten szósty z tym? Czy bez tego?
Z tym będzie szósty.
No to git. No. Ogólnie to słuchajcie, bo Po prostu jak nie będę mieć tego co najmniej 2,40, no to po prostu będziemy robić no, tutaj jeden film na kanale Ipak jeszcze nowszy, na tym, jak on się nazywał, na kanale Ipak Gaming, na kanale Ipak Plus, jeden film, oczywiście wszystkie tygodniowo, plus zaczynam nową serię na Ipaku Plus, właśnie, to zaraz powiem. I do tego jeszcze postaram się zrobić dwie recenzje w tygodniu. Wiem, że powiecie, Ipaku, ale przecież jak dwie recenzje w tygodniu? Przecież to jest niemożliwe, żebyś robił dwie recenzje w tygodniu, bo przecież wychodzicie tylko w weekend. Jest to możliwe, ponieważ my z Pilnowaczem i Arturo już jutro idziemy na kupić siłownię. W sensie co? W sensie kupić karnet na siłownię, nie wiadomo o co chodziło. Albo nie wiadomo. No i po prostu wygląda to tak, że będziemy to robić w tygodniu, będziemy chodzić, więc prędzej czy później i tak będzie moment, że będę mógł sobie zrobić, jak to się nazywa, że będę mógł nagrać film i już mam nawet kilka planów. Możliwe, że zrobimy też niedługo test Piri Piri, bo już zapowiedziałem taki film, tak się możecie się spodziewać, że tak. Kiedy Piri Piri w Szczecinie się otworzyło? Bo tak, otworzyło się w naszym mieście, naszej wiosce w Szczecinie.
Nie pamiętam.
Jest miesiąc temu.
No pewnie tak jakoś.
No i chcę po prostu po jakimś czasie dowiedzieć się, ile po prostu, jak to się nazywa, jak smak zostanie zachowany, bo no wiadomo, ja nigdy Piri Piri nie jadłem, tym bardziej no ludzie chodzą teraz tam, no bo jest otwarcie, no to nie mogą źle tego zrobić, więc zrobimy sobie taki teścik, czy smak po powiedzmy miesiącu zostanie dobry. No i ogólnie, no i mówię, będą dwie recenzje co najmniej w tygodniu, jeśli będę mieć problemy z jakimkolwiek przedmiotem, to też mogę powiedzieć. Ale głównie z chemią mi chodzi. No i słuchajcie. Ogólnie to <clears throat> trochę mi się głos jakby słyszałeś, chrypę mam lekką.
No.
Ale dobra. Spróbuję chociaż nagrywać jeden film w tygodniu, albo dwa. I to na różny kanał. To nie będzie tak, że na jednym kanale będzie cały czas film. Po prostu się postaram. I no chciałbym też, żeby na kanale Ipak jeszcze nowszy raz był to no, Duolingo, raz właśnie jakaś recenzja, raz Duolingo, raz recenzja. No wiadomo, jeśli nie będę mieć mały problem, to będzie trochę częściej filmy. 3 razy w tygodniu. Co będzie się łączyć na ile? Na 5 dni, 5 filmów w tygodniu.
I tak, zapowiadam terminarz. W piątek na kanale IPAK09, pewnie w godzinach wieczornych albo i nawet <laughs> nocnych, w sensie w nocnych z piątku na sobotę, będą się pojawiać filmy. W sobotę na kanale gamingowym i to możliwe, że nawet po południu, wieczorem albo w nocy, z soboty na niedzielę. I w niedzielę będzie na kanale Plus i to najpewniej w popołudniu albo wieczorem, bo z poniedziałku na niedzielę to z niedzieli na poniedziałek to ciężko by było filmy nagrać. Więc tak zapowiadam. I zapowiadam serię, która się dzisiaj zaczyna. Mianowicie, tak, wiem, że powiedziałem jeszcze wczoraj, że się zaczyna, no ale wczoraj jeszcze były wakacje, tak. Tęsknicie za wakacjami? Ja nie wiem, o czym ja mówię, bo w ogóle <laughs> wakacje jeszcze są, ale jeśli ktoś tęskni, no to ja też. Więc od dzisiaj, od 1 września 2024 rozpoczynamy serię Odliczanie do wakacji 2025. Dzisiaj jest 299 dni do wakacji. No właśnie do 27 czerwca, tak, bo liczę do zakończenia roku szkolnego. Bo to już tak naprawdę są wakacje teoretycznie. No i może jeszcze do tego dołączę odliczanie do tych świąt, ale to jeszcze nie jestem pewien. Jedyne co mogę powiedzieć, to życzcie mi powodzenia i sobie i wam życzę powodzenia. Jeśli ktoś zaczyna w ogóle pierwszą klasę albo studia, a studia to za miesiąc, no ale to i tak.
Albo pierwszą klasę podstawówki New Gen.
Nie, tak nie jest.
New Genom nie życzymy powodzenia?
Nie, tak nie jest po prostu. Nikt z rocznika 17 mnie nie ogląda, no chyba żeby sobie pooglądać gameplay Subwaya. Ale to raczej nas nie słyszą teraz, wiesz?
Aha.
<clears throat> Ogólnie to, no mówię, powodzenia i mówię, no będę mieć trochę ciężko, bo ciekawie będzie z tą nową klasą. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. No już mówiłem, jak ktoś oglądał filmy wcześniejsze, że nie wyglądało to za miło, że no trochę byłem ignorowany, ale to cóż, zobaczymy. Mówiłem, jeśli mi się nie spodoba, to po roku zmieniam. Jeśli nie, no to zostaję. Proste, nie? No i też jak zmienię tą szkołę, bo mi się nie będzie podobać, bo będzie strasznie depresja itp., to niestety nie będę mógł powiedzieć wam, jaka to szkoła, bo pilnowacz będzie jeszcze do niej chodził. No chyba że pilnowacz też się zawinie, ale to pewnie nie. Co nie?
No tak. To może mógłbym ja troszkę podsumować, jak to u mnie wyglądało.
No.
Moi drodzy, u mnie z YouTube'em pokrótce można powiedzieć tak. Wyszło...
A jeszcze prywatnie będziemy ocenić, no tak.
Tak, wyszło 20 filmów. Tak, 1147 wyświetleń są dane na 90 dni, no ale mniej więcej już tak my sobie trochę te wakacje przedłużyliśmy. Więc no ja liczę już od tych 3 miesięcy.
Aha, no to nieźle.
No bo niestety na YouTube Studio inaczej nie można zobaczyć.
Można.
Ale no.
Co by tu można było wam powiedzieć? Watch time'u 10,8 godziny zyskałem i 2 subskrybentów, co jest jak na mnie dobrym wynikiem.
No i wbijesz 30 subów, nie?
No i biłem 30 subów, legendarny próg.
I kiedy specjal?
A co tu wam specjalizować, moi drodzy?
Nie wiem. Może jakiś filmik jak u mnie. Test Piriego Piriego. Kurde, co ja zrobiłem. Continue to be after break.
No nie wiem, nie wiem.
Ale ja nie chcę żadnej reklamy. Halo! Aha, dobra. To ich to nie interesuje. No co, no mówię, życzcie powodzenia. Ty skończyłeś już?
Nie, moi drodzy, i tak ode mnie też życzę powodzenia. Tego. Życzcie mi też powodzenia.
Pilnowaczu, szybko. Zobacz no!
Co? O.
Twój ulubiony.
Przypomina mi to ten.
Jednego kolegę.
No i też ojca jednego kolegi takiego naszego. Wiesz którego?
Powiesz mi może później. Tak, co jeszcze chciałbym powiedzieć?
Tego od granatowego Forda.
Aha.
No tak, moi drodzy, więc co by tu jeszcze można było powiedzieć? Dziękuję za wspólne spędzone wakacje. No i co? Widzimy się u mnie na kanale już 2 września.
Czyli już jutro. Po rozpoczęciu.
Jeśli chodzi o harmonogram, to zobaczymy, jak będzie z planem lekcji.
Z planem lekcji. Dokładnie tak.
Ale jeden tygodniowo zamierzam wrzucać.
Wtedy już będę wam mógł powiedzieć wszystko konkretnie, bo może w piątek nie zdążę nagrać filmu, bo może będę mieć, nie wiem, do 17, 16, coś takiego. Dobra. Teraz ocenimy to prywatnie. No prywatnie, no mimo tego, że na YouTubie u mnie się nic nie działo, no bo sami widzieliście. No to co, no zacząłem pracę. Chodziliśmy na kilka meczy. Byłem w Grecji. I nie wiem, no dużo było ciekawych rzeczy. I mogę myślę, że pozdrowić większość moich znajomych. Nawet byliśmy swego czasu teraz na granicy znowu. Tym razem już nie na Lubieszynie, tylko na Kościnie. I nawet mieliśmy stamtąd pamiątkę, ale to nie wiem, czy będę mógł mówić jakie. To chyba lepiej, żebym nie mówił, nie? Także pozdrawiamy Kościno. I pozdrawiamy Lubieszyn sprzed tamtego roku. W sensie, no wiadomo o co chodzi, nie? Bo rok temu tam byłem.
Jak oceniasz w skali do 1080p wakacje?
Czy... Po co ty w P jakiś oceniasz?
Bo to jest śmieszne.
Nie jest to śmieszne. Ale dobra. Jeszcze chciałem powiedzieć, że Crimson nie wyszedł, jest hamem, tfu, tfu, tfu na ciebie. Kochać, kochać, kochać w złym tego słowa znaczeniu ciebie, Crimson. I sam musisz teraz pisać, kiedy będziesz mógł wyjść, bo ja inaczej po ciebie nie przyjadę. Pozdro 698.
Czyli Crimson nigdy nie napisze.
No dosłownie. No chyba, że zapamiętał zasadę i kiedyś mu się zachce. Może mu się zachce, jak śnieg będzie padać. To u niego znane akurat jest.
Że jak pada śnieg, to Crimson ma takie, dobra, to teraz wyjdę w sumie na dwór. Dobra. Czy coś jeszcze zostało mi powiedzieć? No, w skali do P, no to, no co, no 1700p, nie? Co?
Co? 720.
No, 1700p. <laughs> I szczęśliwy, nie?
720p na 1080p. No bo jakiejś rewolucji to tutaj nie było.
Tak. No były ciekawe rzeczy, nie? No ale...
Ciekawe tak, ale że jakichś no, osiedlowych rewolucji to nie. Każdy sobie żył w zgodzie i spokoju. No dobra, może z tym przesadziłem. Każdy żył w spokoju, okej.
I może zróbmy porównanie do wcześniejszych wakacji, bo pewnie jak mam być szczery, to wcześniejsze wakacje pod względem YouTube'owym pewnie były lepsze, chociaż tego nie wiem. Ale wiem jedno, że pod względem prywatnym na pewno są te lepsze. Bo wtedy kamerzysta Elo Elo aż taki nie był denerwujący. A tak poza tym, no co, no jeszcze były inne dziwne rzeczy. A tak ogólnie to było git, no nikt nie wkurzył. No głównie właśnie przez tego kamerzystę Elo Elo i Breka, który no mniej wychodził, no ale też no nie odwalał. Prawie w ogóle. No były tam dni, które odwalał, no ale dobra, już wybaczę, przebaczę. Pozdrawiamy też, można powiedzieć, że Breka, z którym będę dzisiaj na meczu i z którym mój kolega z klasy do niego, z nim do szkoły będzie chodzić. Kurde, co ja robię? Chciałem się tylko podrapać, a ja latam tym jakem, jak powalony. I tak, krótki dosyć film, 13 minut ma i ja dosłownie wyczerpałem temat. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, że Pandora Gate 2.0 to może do tego się kiedyś odniesiemy.
Jakbyście chcieli wiedzieć, to u mnie na kanale jest o tym więcej na najnowszym filmie.
Oprócz tego, że Wardęga jest w cholerę mądry, to tyle mogę powiedzieć.
Więc jak będzie w opisie, to no, a będzie raczej, to zapraszam.
No będzie. Nosa kiedyś swego czasu mówi, że Ipak nigdy nie daje mnie w opisie. No i się chyba zmieniło, nie?
No w końcu.
No ty też nie dawałeś mi do opisu, więc no. No, ale wracając, no to co? Chyba to tyle tak naprawdę, no bo co jeszcze się ciekawego wydarzyło? No oprócz tego, że Lewandowski błyszczy w Barcelonie i było 7-0 wczoraj dla nich. A to możecie zobaczyć moją live reaction na filmie Pilnowacza wczorajszym. No bo co, no byłem trochę zdziwiony.
No a kto by nie był?
No, ty też miałeś takie, ile jeszcze? No jak co 3 minuty oni strzelali gole w pewnym momencie, no to trochę to by dziwne było.
No, nie ukrywam. Zdziwienie.
No i co? Pozdrawiam Breka, pozdrawiam Arturo, pozdrawiam Bluteja, nie pozdrawiam, bo był hamem. I Chyba to tyle, no nikogo ciekawego nowego w wakacje nie poznaliśmy, znajomego. Więc to tyle w sumie. No był niewypał podczas tych wakacji jeden, no ale to już cóż, każda w członek ekipy.
Bywa.
No tak no. Są wypadki i przypadki, co?
Ain't no way.
Mi jedynie życzcie powodzenia, żebym po mojej klasie medycznej w liceum był lekarzem, tak. Nie no. Albo nie wiem, jak chcecie, no możecie to życzyć, no ale zobaczymy, jak będzie. To tyle, co mogę chyba powiedzieć. Kurde, bardzo krótki film. Czy jeszcze coś nie zapomniałem powiedzieć?
Chyba nie.
Powiedziałem, kiedy będą filmy, powiedziałem, planu lekcji jeszcze nie mamy, to już mówiłem. Rozpoczęcie mamy o 10, to już mówiłem. Z takich ciekawych rzeczy, no to chyba nic. Więc, no cóż, trzymajcie się, pilnowacz, jakieś słowa jeszcze chciałbyś do mikrofonu?
Tak, moi drodzy, jeszcze raz życzę wam powodzenia.
No właśnie, ja też.
Nam też życzcie powodzenia i co? I tyle, no co tu można jeszcze powiedzieć? Prócz drobnostka.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się. I nara.
I buziaczki, papacki, jakby to siwy bar powiedział, czy cytat na film posiadamy? Niestety nie posiadamy.
Nie.
Chociaż złote myśli łamagi byśmy mogli dodawać, tylko one są trochę złe.
Są za złote.
Tak, za złote, więc dobra, trzymajcie się i nara.
Nie.